Cześć ludzie, witajcie, to jest taki mój pierwszy, no drugi, ale pierwszy nagrany odcinek. Jestem Karol Gigant i w tym odcinku nie będziemy grać w Minecraft, tylko ja chcę wam powiedzieć, co będzie na moim kanale. No więc tak, odcinki będą się pojawiać raz na czas, nieczęsto, nie za rzadko. Yy, yy, no, yy, co będę nagrywać? Różne tam serie, Minecraft, płytówki, takie tam. Zawsze będą z podkładem głosowym, po prostu wcześniej w pierwszym odcinku, którego nie musicie oglądać, po prostu nie miałem jeszcze mojego mikrofonika, ale teraz już mam, jest fajnie. I ogólnie co by wam jeszcze powiedzieć? Miło widziane będą suby, yy, będę też nagrywać z kolegami i tak dalej. Więc ogólnie sądzę, że będzie wam się na moim kanale podobało i no i tyle. Pa! I zachęcam was do oglądania moich odcinków już dziś.